Cześć, 안녕하세요. Ten tydzień był pełen wielkich emocji w Korei Południowej. Czy wiecie dlaczego? Czy wiecie, komu została przyznana Literacka Nagroda Nobla w 2024 roku? Właśnie, południowo-koreańskiej pisarce HanKang. Tutaj w domu mam dwie książki właśnie tej pisarki. Pisarka jest tutaj też na zdjęciu. I jedną z nich jest Czesik Chuija, czyli wegetarianka, a drugą jest Czakpiolhaji Anenda, czyli Nie mówię żegnaj. Są to książki po koreańsku, zachęcam później do przeczytania. Chcę zaznaczyć przy tej okazji, że w Korei pisze się najpierw nazwisko, potem imię. Czyli w tym przypadku nazwiskiem jest Han, a imieniem jest Kang. HanKang. Literacka Nagroda Nobla w tym roku została ogłoszona właśnie w tym tygodniu, 10 października. W naszym kraju my mamy kilku laureatów właśnie Literackiej Nagrody Nobla, wszystkich ich pamiętamy, znamy. Są oni wielką dumą dla naszego narodu. Możemy sobie wyobrazić teraz Koreańczyków, którzy cieszą się z tego, że mają laureatkę Literackiej Nagrody Nobla. Jest to po raz pierwszy w historii dla Koreańczyków, więc ich radość, ich duma jest przeogromna. Oczywiście pisarka HanKang pisze w języku koreańskim, czyli w Hangul. Możemy powiedzieć, że to jest wielkie wyróżnienie, ta nagroda jest wielkim wyróżnieniem dla samej pisarki, dla jej talentu, ale również dla języka koreańskiego. W Korei w tej chwili zniknęły wszystkie książki, wszystkie jej książki z półek w księgarniach, nie można ich oczywiście kupić. U nas mamy, w naszym kraju mamy kilka książek przetłumaczonych, czyli mamy przetłumaczoną właśnie książkę Wegetarianka, możemy ją znaleźć w naszych księgarniach, jak również książkę Czakpiolhaji Anenda, czyli Nie mówię żegnaj.
Myślę, że jest to bardzo dobry czas i okazja, żeby pogratulować Korei Południowej, również pogratulować pisarce właśnie tej Nagrody Nobla. I przy tej okazji nauczymy się słówka gratulować, czyli nauczymy się tego słówka w trzech formach grzecznościowych, czyli 축하합니다, to jest w najwyższej formie grzecznościowej i w bardzo formalnej, 축하해요, czyli również w formie grzecznościowej, trochę mniej formalnej, oraz w formie takiej bardzo przyjacielskiej, czyli 축하해. Powtórzmy jeszcze raz. 축하합니다, 축하해요, 축하해. Oczywiście do tych słówek możemy dołączyć jeszcze urodziny, czyli będzie 생일을 축하합니다. 생일을 축하합니다. Albo jeżeli ktoś kończy szkołę czy uniwersytet, więc możemy dołączyć 졸업을 축하합니다. Albo 졸업을 축하해요. 졸업을 축하해. Odpowiednio do stopnia grzecznościowego, do osoby, do której się zwracamy. Więc 축하합니다, 축하해요, 축하해. 생일 축하합니다. 생일을 축하해요. 생일을 축하해. 졸업을 축하합니다. 졸업을 축하해요. 졸업을 축하해. Chciałabym nauczyć jeszcze jednego słówka. Na podstawie tego, co powiedziała kiedyś też ta właśnie pisarka HanKang. Powiedziała ona, że język jest jak nić wiążąca ludzi. Czyli jeżeli nić wiążąca ludzi, znaczy, że prowadzi do spotkania. Więc dlatego chciałabym jeszcze nauczyć słowa spotkanie, czyli mannam. Mannam. I spotkać się mannamnida. Mannamnida jest taką formą grzecznościową, natomiast taką formą prostszą, przyjacielską jest manna. Bardzo krótka forma i możemy powiedzieć na przykład do przyjaciółki 오늘 만나, czyli dzisiaj spotkamy się. Albo możemy zapytać 오늘 만나, czyli spotkamy się dzisiaj.
오늘 만나? Spotkamy się dzisiaj. Pytanie, 오늘 만나? Spotkamy się dzisiaj? Więc takich słówek, też również takich wyrażeń możemy się dzisiaj jeszcze nauczyć i zapamiętać je. Niech to będzie też ten nasz kanał, będzie też takim miejscem spotkania, tak jak mówiłam, z koreańskim, z kulturą koreańską. Dziękuję więc Wam dzisiaj za to spotkanie, za zainteresowanie tym kanałem. Oczywiście proszę subskrybujcie i do zobaczenia.